Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku od zera do drivera. Ulubiony temat, co ile kosztuje. Więc dzisiaj, słuchajcie, dzisiaj opowiem Wam, ile wydałem na Lancera Evo 10. Muszę Wam przyznać, że motorsport nigdy nie należał do tanich sportów. Nigdy nie należał do sportów, które każdy może sobie na nie pozwolić. Jest tak, że motorsport rządzi się takimi prawami, że jeżeli stać cię, to jedziesz, jeżeli nie, no to sorry, ale zostajesz w domu. Słynne powiedzenie, kto nie ma miedzi, ten w domu siedzi. No taki suchar. Tak, dla rozluźnienia sytuacji. Mój egzemplarz pochodzi z USA. Jedynym elementem, który był bardzo uszkodzony, to był silnik. Wyobraźcie sobie na gotowo taki Lancer, powiedzmy uszkodzony. Myślę, że jesteś w stanie kupić za 50 tysięcy, więc zaczynamy od silnika. Mój samochód oczywiście dostał zakuty silnik. Wymieniona została turbina, która kosztowała około 3,5 tysiąca złotych, silnik zakuty 30 tysięcy złotych, elementy takie jak ten intake, który kosztował 2,5 tysiąca złotych, on powoduje obniżenie temperatury w dolocie. Wszystkie elementy, poduszki itd., itd. Zostały też zmienione, bo ten samochód był samochodem seryjnym, więc ich nie miał. Poza płynami, wszystkimi rzeczami, które zostały tutaj wymienione, no, normalnie, standardowo, nic więcej się tu nie wydarzyło, więc de facto już mamy zakup samochodu i przygotowanie silnika do sportu. Jeżeli faktycznie też niektóre cewki ulegają, że tak powiem, uszkodzeniu, no to mamy naprawdę dosyć duży koszt. Tutaj wymieniona została też listwa i wtryskiwacze, więc jakby mamy potencjał na zbudowanie większej ilości, że tak powiem, momentu obrotowego, jak i mocy. Pod maską jeszcze wylądował komputer, czyli sterownik silnika, za pomocą którego możemy modyfikować oczywiście wszystkie mapy i tak dalej, i tak dalej. Kolejna sprawa to amortyzatory. Amortyzatory, na których startowałem jakiś czas temu i był o tym film, to były Roentraki. Można byłoby na tym Roentraku zostać, bo Roentrack jest dobrym rozwiązaniem i kompromisem pomiędzy ceną a tym, do czego on się nadaje. Więc jeżeli nie wykorzystujesz tego samochodu i nie wymagasz od tego samochodu takich, że tak powiem, <laughs> właściwości trakcyjno-jezdnych. Wydałem na tego Roentraka około 9 tysięcy złotych, więc jakby powiedzmy, że to też wliczamy w koszty, ale go zminusujemy, bo za chwilę opowiem Wam o amortyzatorach, które kupiłem już jakiś czas temu, które są typowo rajdowe. Amortyzatory typu Reiger. One są tak skonstruowane, że samochód o tej masie, oczywiście z zabudowaną klatką, jest w stanie pokonywać powiedzmy takie hopy bez odjęcia i lądować bez żadnych uszczerbków na dyferencjale, czy też powiedzmy, nie wiem, różnych elementach, które mogłyby, powiedzmy, tak jak amortyzator, poddać się. Ten Rent Track moim zdaniem nie był w stanie sprostać moim wymaganiom, więc jakby zakupiliśmy Reigera. Reiger był używany, jest to R4 Reiger, który jest, że tak powiem, dedykowany do rajdówek. Tu w tym przypadku ten Reiger jest w stanie naprawdę zostać ustawiony pod bardzo trudny lub specyficzny odcinek, czy na mokrym, czy na suchym. Więc jakby tutaj koszt tego to był 30 chyba 8 tysięcy złotych. Używany, podkreślam używany, nowy kosztuje ponad chyba 50 tysięcy. Cały samochód dostał oczywiście lekkie, lekkie poszycie. Pomijając przednie drzwi, czyli drzwi są laminatowe i są bardzo lekkie, więc jakby musicie uwierzyć mi na słowo. Tutaj jest tak zwana pleksa, tu jest tak zwana też pleksa, więc to nie jest szyba. Bardzo dużo kilogramów zdjęliśmy z tylnej części. Plus do tego jeszcze mamy lekką, naprawdę lekką klapę w porównaniu do oryginalnej i seryjnej. Ta pompa jest montowana na dole, jest przy wydechu i jest narażona na uszkodzenia lub ewentualnie na środowisko, więc jakby bez sensu jest ją trzymać tam. To jest zabieg, który jest dopuszczalny i ona jest tutaj, jest naprawdę jej miejscem. Tutaj widzimy zbiorniczek wody, który służy nam do natrysku na intercooler. Intercooler, pompka i to wszystko zostało sprzężone wraz z procedurą startu i na intercooler jest wtryskiwana woda podczas startu i podczas jazdy na oczywiście pełnym obciążeniu. Wydech wjechał oczywiście razem z samochodem, więc jakby nie doliczamy do tego do żadnych kosztów. Jeżeli chodzi o klocki, hamulce, wszystkie tarcze zostały wymienione. No i tutaj mamy też jeszcze między innymi zakup felg. Te felgi są 9-calowe, które pozwalają założyć zdecydowanie większy rozmiar opony. To jest taka trochę mała przewaga i trochę taki handicap wtedy, kiedy zakładasz deszczowe, szerokie opony, więc masz większą powierzchnię styku i zdecydowanie lepiej się ten samochód prowadzi na mokrej nawierzchni. Ogólnie używamy 8-calowych felg. Tak jak już mówiłem, z tyłu też tak samo jest laminat, więc te rzeczy zostały wszystkie wyprute. Tutaj, jak widzicie, w środku też nic nie ma. No <laughs> to jest... Jeszcze niektórych rzeczy trzeba byłoby się pozbyć, ale naprawdę samochód ten jest treningowy, też między innymi jest na sprzedaż, więc jeszcze tych takich elementów jak o to i te półki, to wszystko jesteśmy w stanie wywalić. Na razie nie chcemy tego robić, bo nam w zupełności wystarczy waga, którą osiągnęliśmy. Ale o tym też było, więc jakby zapraszam do odcinka który był poświęcony właśnie demontażowi wszystkich elementów. Widzimy tutaj akumulator, który, zakup tego akumulatora około 1000 zł, z tego co pamiętam, więc lekki akumulator, który leży bardzo nisko. No i mamy oczywiście elementy wyposażenia wnętrza. No mówię, muszę Wam przyznać, że to już jest temat rzeka. Za ile możemy kupić na przykład fotele, jak i pasy, to wszystko jest uzależnione od naszego budżetu. Są fotele, za które musimy zapłacić około 40 tysięcy, 20, jak i nawet i 1000 złotych, więc jakby wszystko jest uzależnione od tego, jakim dysponujecie budżetem. No pasy to jest kwestia bezpieczeństwa, więc na nich nie oszczędzałem. Chodziło mi też o lekkie pasy. Ja chyba wydałem po bardzo dobrych, że tak powiem, zniżkach, wydałem chyba 1200 zł za te pasy. One się charakteryzują tym, że są lekkie i te klamry nie są toporne i szybko, że tak powiem, można z nich się rozpiąć lub się też wpiąć. No, fotele, tak jak już wspomniałem, to jest temat bardzo szeroki. Kwestia jest, jakim budżetem dysponujesz, więc jeżeli dysponujesz dużym budżetem, to kupujesz sobie lekkie fotele. Dlaczego taka cena? No, są zdecydowanie lżejsze, są wykonane z innych elementów, no, surowców, no i też między innymi są bezpieczniejsze. Aczkolwiek jak mocno bezpieczniejsze w porównaniu do tych, nie chcę wiedzieć, nie chcę się przekonywać, więc jakby na pewno coś mają, co powoduje, że taka cena jest zdecydowanie większa. Fotele są sparkowskie, więc i są bardzo głębokie, więc duża, duża część Twojego ciała, czyli miednicy, znajduje się w takim bezpiecznym zakresie. Tutaj mamy hamulec ręczny, który został wyposażony ten samochód. Ten hamulec ręczny, wyobraźcie sobie, jest naprawdę bardzo ważnym elementem w prowadzeniu rajdowym, bo każde nawroty i każde gdzieś tam zacięcie i pokonanie jakiegoś zakrętu ciasnego, czy też wyjście szybkiego, czy podcięciu, żeby ustawić samochód, jest ważne. To kosztowało około 1200 zł razem z pompą, więc jakby to musi być. Tutaj widzicie kuwety karbonowe. Za te kuwety karbonowe dałem około 400 zł za sztukę. Wszystkie rzeczy, które czasami spadną, to spadają do kuwety. Ona jest pokryta takim szorstkim materiałem, czyli takim papierem ściernym, żebyśmy nie ślizgali się w tej kuwecie. Natomiast fajnie jest, bo można ją umyć i samochód bardzo ładnie, schludnie wygląda. Pod deską mamy taką małą nagrzewnicę rajdową, która kosztuje od 400 do 600 zł. Widzicie, deska jest też porozcinana, jest odelżona, więc nie ma tego ciężkiego kombajnu z klimatyzacją, który No, poza tym, że fajnie grzeje i chłodzi, już dodawał nam zdecydowanie większej wagi. Tu mamy pod spodem belkę, ale tej belki nie wycinamy ze względów bezpieczeństwa. Jak już wcześniej wspomniałem, te akurat drzwi nie zostały zmodernizowane ani zmodyfikowane. Tu nie zyskamy i nie zejdziemy dużo z wagi, chociaż są siłowniki i te elementy są w miarę takie no, zbędne, to cenię sobie wygodę, więc mamy tu siłowniki, które jeszcze są w tej szybie, więc jakby nie zdecydowaliśmy się, że jeszcze tego nie będziemy demontować, bo trzeba byłoby wstawić pleksę, szybę taką z rajdówki, a to na razie nam niepotrzebne. Tutaj, jak widzicie, jest sterownik dyfrów. Ten sterownik dyfrów odpowiada oczywiście, jak sama nazwa wskazuje, za sterowanie i spięcie dyferencjałów centralnego i jakby mapy, które są przypisane do poszczególnych setupów. Tak. Mamy troszkę jeszcze tutaj, tak jak mówię, no jeżeli chcielibyśmy pójść naprawdę jeszcze bardziej odchudzić samochód, to byśmy musieli się zająć tą całą instalacją, która jest tutaj. Ta instalacja jest zbyteczna, ale żeby tą instalację wywalić, musielibyśmy zainwestować kilka tysięcy złotych w specjalny sterownik, który tą instalację podmienia. Jesteśmy za kierownicą. Kierownica, która kosztowała 600 chyba bodajże 50 zł. Kilka słów na temat ALS-u, czyli podtrzymanie turbo. Wszystkie podtrzymania są zinterpretowane w taki sposób, że jeżeli faktycznie startujemy na bardzo śliskiej nawierzchni, to racjonalne jest nieużywanie bardzo silnej procedury startowej, jak i podtrzymania turbo. Ten przycisk akurat Launch Control w tej chwili nie jest aktywny. On został przeniesiony do procedury startu, więc Launch Control jest uruchamiany wraz z procedurą startu. Procedura startu też, jak widzicie, jest kilkustopniowa, bo tak jak ALS, czyli podtrzymanie turbo, tak samo procedura startu jest różna. Różna jest od nawierzchni. Jeżeli faktycznie mamy śliską nawierzchnię, to nie wystartujemy z petardy, nie wiem, z 8000 czy tam z 7000 obrotów, tylko z mniejszej ilości obrotów, żebyśmy po prostu odjechali, a nie boksowali w miejscu. Pod tym przyciskiem są zinterpretowane mapy, czyli bardzo słaba, średnia i powiedzmy taka pośrednia i max, czyli wszystko, co tuner nam, że tak powiem, zrobi. Przycisk dźwięku i dyferencjały. Dyferencjały oczywiście zmieniamy za pomocą tego przycisku. Wyświetla się to wtedy nam na pulpicie. Tutaj, jeżeli sobie zmienimy, to tam mamy oczywiście informację snow, tarmac, gravel, migający na przemian gravel z tarmakiem lub ewentualnie zablokowany dyferencjał, całkowicie spięty, wszystko spięte, wszystkie te przyciski i tutaj jest specjalne kabelki, widzicie, tutaj są takie specjalne kabelki, które moim zdaniem, no, na tym nie wolno oszczędzać, bo to się wyciera, przeciera, lata razem z kierownicą, więc tutaj Moim zdaniem nie powinno na tym się oszczędzać, więc to wszystko kosztowało 1500 zł, wszystkie te przyciski, więc bardzo fajnie to wygląda. Większość kierowców, ja to sobie tutaj to zinterpretowałem, natomiast w następnym Lancerze będę miał sobie o tutaj te pokręciałki, jak ja to mówię, bo o ile na track dayu nie musisz tak często zmieniać, bo są krótkie odcinki, to o ile na rajdzie czasami trzeba z chwilą, kiedy wjedziesz na przykład na śliską nawierzchnię, musisz sobie przekręcić i pilot też czasami musi mieć dostęp do tego, żeby przekręcić lub spiąć dyferencjał lub ewentualnie zmienić mapę, czy też jakby zejść z podtrzymania turbo, więc jakby te pokręciałki wylądują prawdopodobnie w kolejnym Lancerze tutaj. Tutaj mamy zegar, który określa doładowanie. Czasami jest tak, że mamy kamerę na ten zegar i na drogę, więc jeżeli ulegnie coś awarii, to potem możemy odtworzyć sobie i zobaczyć, co było problemem. Więc jakby on jest też między innymi potrzebny dla tunera, który wie, ile ma w danej chwili doładowania. Więc jakby widzicie, no tutaj to jest bardzo ważne. Kolejnym elementem, który w samochodzie głośnym, rajdowym znajduje się, to jest po prostu interkom. Ten interkom w zależności od wyposażenia kosztuje od chyba 600 zł do 1200, a nawet i więcej. Ja mam taki Stilo, model, który jest zasilany z wnętrza samochodu. Kiedyś też używałem bateryjne. Ma możliwość oczywiście, ma wyprowadzone dwa kabelki dla pilota i dla kierowcy. Możliwość sobie oczywiście przy regulacji głośności, poziomu głośności tego, co do nas mówi pilot i tego, co my mówimy, czy chcemy, żeby pilot nas słyszał, czy nie. Więc jakby to jest bardzo ważne z chwilą, kiedy naprawdę macie głośny samochód, bo nie da się komunikować. Kask, który jest naprawdę profesjonalny, to kask jest bardzo zabudowany i nie słychać podczas jazdy elementów, głosów, które dochodzą z samochodu, więc ja na przykład jak jeżdżę w kasku, a nie mam pilota, to sobie i tak, i tak to podłączę i słyszę, co się dzieje naokoło, więc jakby jak widzicie, to jest też element, który musi poza pasami, poza fotelami, poza elementami bezpieczeństwa, musi być w samochodzie. Jak już wspomniałem, jest kuweta, która jest tak samo jak i tutaj, więc ona jest bardzo fajnie, bo czasami wchodzimy, wycieramy sobie nóżki, wyrzucamy papier i mamy bardzo, bardzo, że tak powiem, przyczepne pedały, które oczywiście muszą być kompatybilne z Wami. To, co chyba jest też między innymi bardzo ważne i bardzo drogie, no to to, co się znajduje tutaj, tak? To jest dyferencjał, o którym już mówiliśmy i że No nie da się jeździć bez szpery z tyłu. Koszt tego dyferencjału ja zapłaciłem około 6,5 tysiąca złotych, ale jeżeli chcielibyśmy ralliartowy, to myślę, że kwoty by za chwilę wskoczyły na gdzieś 12 tysięcy. Jeżeli chodzi o półosie, to też musimy zadbać o nowe, bo jeżeli dajemy bardzo dużo momentu i mocy <laughs> dla swojego auta, to czasami potrafimy urwać tą półoś, urżnąć, a to jest bolesne dla całego układu napędowego, więc jakby moim zdaniem to też jest element, który trzeba wymienić i też jest bardzo drogi. Z lewej strony to są te amortyzatory, które no tyle kosztują, ale od nich można zdecydowanie więcej wymagać. Tutaj mamy też stabilizator Worksa, który był już na wyposażeniu, więc nie wiem, ile on kosztuje, ale około 1200 zł pewnie kosztuje, więc jakby tak jak widzicie, całe te sanki, kołyska jest seryjna, ma pozmieniane gumy, więc oprócz tego Worksa nic więcej tutaj, że tak powiem, nie ma. Tak jak widzicie, z przodu nic Wam nie pokażę. To, co jest tutaj, to jest płyta aramidowo-karbonowa, która oczywiście zapobiega uszkodzeniu, przede wszystkim przy tycnięciu jakiegoś słupka, to nie uszkadzamy tego zderzaka i nie uszkadzamy intercoolera. No tutaj w tym intercoolerze, tak jak mówiłem, jest natrysk zrobiony, nie wiem, czy to będzie gdzieś widać, ale mamy tutaj rureczki, ruruńki takie malutkie, więc jakby jak widzicie, to jest ten tak zwany natrysk wody na intercooler. Skrzynia biegów, koszt jakby troszeczkę wzmocnienia. W sumie co się kryje pod tematem wzmocnienie? Wiecie co, technicznie nie wiem, czy jestem w stanie to wytłumaczyć, ale wiem, że się, jak masz torsen, to ten torsen potrafił się, że tak powiem, delikatnie rozleść, rozkręcić i wykonywano taki zabieg spięcia tymi takimi drucikami. Więc to też trzeba było zrobić, natomiast my poszliśmy o krok dalej i kupiliśmy za 10 tysięcy złotych szperę z przodu, która wraz z komputerem, czyli sterownikiem dyfrów, jak i wszystkimi elementami, czyli szperą, dyferencjałem z tyłu, centralnym i tym wszystkim razem współpracuje i na mokrej nawierzchni dopinanie dyfra, czy za pomocą komputera i tego guziczka, o którym Wam pokazywałem, jesteś w stanie trzymać się na drodze i jechać tam, gdzie Ty chcesz, a nie gdzie tak powiem, on ten samochód chce. Teraz już po tym filmie będziecie widzieć, jaka jest różnica pomiędzy zwykłym samochodem, zwykłym seryjnym samochodem, a samochodem takim, to już jest Powiem Wam, półprofesjonalny, bo do tego samochodu brakuje, do pełnej profesjonalnej, topowej rajdówki brakuje klatki, brakuje systemu gaśniczego, który nie wspomniałem, bo go nie mam, nie wydałem na niego pieniędzy, on kosztuje gdzieś koło 2000 zł, ale jego akurat na track daye i takie pojeżdżawki nie muszę montować, wystarczy gaśnica z takich elementów bezpieczeństwa. No i oczywiście sekwencyjna tudzież kłowa skrzynia biegów. Wtedy mamy komplet. Ale można pójść jeszcze krok dalej. Ta sekwencyjna skrzynia biegów kosztuje 75 tysięcy złotych nowa. Ja powiem Wam w takim małym zaufaniu, żebyście nikomu nie mówili. Sekwencyjna skrzynia biegów sześciostopniowa i o tym będzie odcinek, wjedzie do mojej rajdówki. Ten egzemplarz, tak jak już mówiłem, wszystkim i wobec jest do sprzedania, więc jeżeli ktoś chciałby mieć naprawdę topową furę na track daye, czy też na co dzień, jeżeli chce jeździć i się nie będzie męczył, no to jest oczywiście na sprzedaż. Koszty związane z eksploatacją są w tej chwili już znikome. Tutaj jedynym elementem to paliwo, oleje, klocki i nic więcej. Jeżeli nie używasz, nie jesteś katem, nie urżniesz półosi, jest ok. Jeżeli szanujesz sprzęgło, też jest ok. Sprzęgło też zostało wymienione, tam sprzęgło kosztowało około 3,5 tysiąca złotych, bo trzeba było przy tych mocach, które my generujemy i tych momencie obrotowym no, musiało być zdecydowanie dobre. Słuchajcie, z grubsza to by było tyle, ile kosztuje Lancer, ile kosztuje taka zabawka do tego, żeby pojeździć. Dużo, mało? No, powiem Wam, że motorsport, jak już wcześniej mówiłem, nie należy do tanich, że tak powiem, zabaw. I tu trzeba dużo wyrzeczeń i jakby pracować na to, żeby to miało jakby ręce i nogi, żebyśmy nie jeździli też na półśrodkach, czy też bez opon, czy też na łysych oponach, bo czasami nadmiar mocy, a brak przyczepności, czyli zaoszczędzenie na oponach, kończy się bardzo źle. Jeszcze na sam koniec firma ubieramysamochody.pl mojego kolegi Bartka okleiła ten samochód i koszt takiego oklejenia wraz z projektem to 4,5 tysiąca złotych netto. Więc jak widzicie, samochód nie dosyć, że wygląda, jeździ, strzela, buczy, no i się ładnie jeszcze, że tak powiem, prezentuje. No i słuchajcie, ja się będę z Wami żegnał. Dzisiaj duży, obszerny materiał dotyczący co ile kosztuje, więc naprawdę to jest, tak się to przedstawia, więc ja z tego miejsca chciałbym wszystkich Was serdecznie zaprosić do oglądania moich innych odcinków i też między innymi do tego, żebyście zostali na dłużej. Kto jest nowy na kanale, proszę zostaw subskrypcję, będzie mi bardzo miło. No to oczywiście, jeżeli chcecie wiedzieć, co robię na co dzień, no to Instagram jak najbardziej zapraszam, Rajdowy Felix. Więc słuchajcie, w dzisiejszym odcinku to wszystko. Strzała, cześć!